Cześć moi drodzy, dawno nas nie było, także filmik dla Was się należy, jak to się mówi, jak psu buda. I zobaczcie, mamy nasze boróweczki i w tym roku tak stwierdzam, że one wyglądają nie za ciekawie, zresztą sami zobaczcie, zbliż tu Ania, pokaż widzom, że rewelacji nie ma, te liście są poskręcane, czy jakaś choroba. Prawdopodobnie to są zmiany te mrozowe, jednak te mrozy się utrzymywały dosyć długo, zimne były noce. I to nie było 2-3 dni, tylko 2-3 tygodnie. Te noce były po prostu mroźne i myślę, że to jest powód właśnie takiego słabej kondycji tych borówek. Oczywiście kwitną, ale też w mniejszej ilości. Tamta zobaczcie, jaka zbiedniała, tak, tylko po prostu trochę liści. No i kwiatów w miarę tak jak trzeba. Więc co robimy? No trzeba jakoś wzmocnić, tak? Pytacie w komentarzach, co robić, jakie nawozy teraz. Teraz ja już tych nawozów mineralnych nie stosuję w ogóle, staram się ostatnio je ograniczać i zamieniać na te organiczne. Także ostatnio gnojówkujemy dużo, tak, także wiadomo, tak, gnojówkujemy tą pokrzywą, tak, innymi ziołami, możemy, prawda, z podagrycznika nawet zrobić gnojóweczkę, czy z żywokostu. Ale my tutaj do borówek to trzeba kwaśnym, tak? Też czy pytacie, jak tam z moją tą gnojóweczką, z tą nastawą, bardzo dobrze się sprawdza, tak, pytacie, jakie proporcje, no ja mówię, zawsze nie jest apteka, narzucam gałęzi świerka czy sosny, tak, lepiej nawet ze świerka chyba, szybciej to się robi i zalewam wodą, tak, potem oczywiście trochę to rozcieńczam, no mniej więcej pół na pół z wodą i naprawdę nic się złego nie stanie, więc ratujemy nasze boróweczki, bo zobaczcie, ta też była mocno cięta, więc co robimy? No podlewamy tą gnojóweczką, tak, to jedna sprawa, którą możecie wzmocnić swoje borówki po tej właśnie zimie, a nawet tym przedwiośniu niekorzystnym dla niej, zakwasić je. Jak nie macie takiej jak ja, to przynajmniej, no.
Ja tak wtrącę, bo robiłam gnojówkę z rabarbaru i też jest bardzo kwaśna.
O, czyli macie też rabarbar, tak, możliwość wykorzystania. No i teraz cóż, jeżeli chcecie wzmocnić jeszcze wasze krzaczki, boróweczki, to polecam też mikoryzę, czyli taką grzybnię, którą szczepimy właśnie w korzeniach naszych borówek. No co prawda ja to robiłem, tylko też nie pamiętam, przy których borówkach robiłem, ale nie zaszkodzi właśnie. Jak sadzicie, to od razu przy posadzeniu zastosujcie tą mikoryzę. A jak już macie borówki, tak jak ja robię takie otwory, takim właśnie bambuskiem, jak to mówią, nie apteka oczywiście, tak naokoło staram się tej borówki te otwory zrobić. No mam nadzieję, że nie uszkodzę korzeni, tylko troszkę je tam O, tak, mamy te otwory.
Dopowietrzysz.
No powietrze przy okazji, tak, także nic tu złego się nie dzieje. O, mamy zwilżoną glebę i teraz te grzybki powinny, mamy temperaturę już odpowiednią, 20 stopni, więc czasami, prawda, jak damy tą grzybnię, tą mikoryzę za wcześnie, to jest po prostu za zimno, tak, no ona powinna z czasem się jakoś tam... Zobacz, to jest taki proszek, prawda? Tylko pamiętajcie, że mikoryzy są do różnych roślin, tak? Tam są różne rodzaje mikoryzy, więc poczytajcie sobie.
Ja tu stosuję do rododendronów, do roślin kwasolubnych. Czy są do borówek dedykowane, nie wiem tego. Czy na rynku już są dokładnie do borówek wyselekcjonowane te grzyby. Ale ja tu stosuję tą grzybnię do... Tak troszeczkę, zobaczcie, to nie musi być dużo. Tak. Niech to spadnie tam niżej. I jak to już przy korzeniu, o, troszeczkę tak i udektujemy to, tak. I ta grzybnia już tam powinna zacząć się rozrastać. Może nie w tydzień, ale w 2-3 tygodnie, w miesiąc. I jak ona wejdzie w symbiozę już z korzeniami borówki, to ta powierzchnia absorpcyjna rośliny, w tym przypadku borówki, zwiększa się, no producent mówi nawet 100 razy, tak? Niech ona się zwiększy 10 razy. To już zobaczcie, jak po prostu roślina ma łatwiej w pobieraniu tych wszystkich związków organicznych do siebie, tak? No ale cóż, no nie zaszkodzi, jak to się mówi, i dać gnojóweczki również, tak, żeby wzmocnić te pierwiastkowe braki, tak, czy to będzie azot, czy to będzie fosfor, czy inne mikroelementy, też dawaliśmy mączkę bazaltową, więc no trzeba po prostu czekać, tak, cierpliwie na ta pogoda lepsza, już te boróweczki może pokaż widzom, troszeczkę nabierają kształtu, no ale one dostały, jak to się mówi, w kość. Można pokażać na tej ładnej, niby tak Brigitta, ale też te liście takie naprawdę były mocno poskręcane. Teraz już one ładnie wyglądają, tak? Ale zobaczcie, tu zrób zbliżenie, no zoom, pokaż widzom, jak to wygląda.
Lepiej już, tak?
Może jakiś fachowiec jest na naszej grupie, na naszym kanale. Co to może być? Czy to... Tu jeden mi taki kolega sugerował, że takie zwijki, zwójki, ale to nie są zwójki, zobaczcie, tu żadnych robaczków nie ma właśnie.
Ale jest coś takiego brązowego, nie ma?
No niby jest, ale nie ma właśnie nic w środku.
Aha.
Więc to są według mnie uszkodzenia mrozowe. Także piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, takie właśnie kształt liści. Może jakiś fachowcy naprawdę są specjaliści, ja tam takim super fachowcem się nie uważam być. No, uprawiam te borówki kilka lat dobrych, ale po prostu zawsze coś się z nimi dzieje, tak? Też na grupie Sobota na Działce piszecie, mam problem z tym, dlaczego tak borówka słabo rośnie. Ja to, co wiem, to zawsze przekazuję, bo czasami błędy są oczywiste w uprawie borówki, ale czasami naprawdę, uwierzcie mi, robimy wszystko, a one i tak do końca nie chcą urosnąć, jak myśmy sobie tego życzyli, tak? Czy czasem cięcia zaniechamy, czy po prostu nie wtrafimy z nawozem, czy w innym czasie niż trzeba. Ale moi drodzy, uczymy się całe życie, tak? Boróweczki są trudnymi w uprawie roślinami, więc nie zrażajmy się początkowymi niepowodzeniami. Piszcie w komentarzach, jak wasze borówki, wysyłajcie zdjęcia na naszą grupę. Jest oddzielny czat założony, więc tam też możecie się udzielać, że tak powiem, wysyłać zdjęcia i nasi eksperci z grupy Sobota na Działce, bo jest ich kilku, tam po prostu wam postarają się na te wasze nieścisłości odpowiadać. Wchodźcie na nasz sklep www.sobotanadzialce.com.pl. Tam jest planer, niedługo kartka na czerwiec, więc na pewno będzie, tradycyjnie, nie martwcie się. I kupujcie planery, kupujcie roślinki też na stronie, zobaczcie jakie są, wejdźcie tam, będzie coraz więcej. Na razie mówię, troszkę miałem ostatnio mniej czasu tym się zająć, więc myślę, że z czasem to się będzie ładnie rozwijało. Także dzięki też waszej pomocy. No i to tyle, moi drodzy. Piękna pogoda, wychodźcie do ogrodów, cóż ja więcej powiem. Cześć!